Siemano, dzisiaj szybkie spojrzenie na tyczkę do lasera firmy Neo Tools. Różne opinie są o tej tyczce na Allegro. Tyczka kosztuje około 160 zł w górę się zaczynają na Allegro. Jedni mówią, że wiotka, że wypadają elementy do połączenia części tyczki. Rozglądając się za tyczkami, brałem pod uwagę dwie. Teleskopową i taką skręcaną. Teleskopowa najczęściej Boscha lub firm takich pochodnych, bardzo podobnych do Boscha. Skręcane Neo Tools i inne też firmy. Wybrałem skręcaną. Koszt około 160 zł na Allegro. W takiej pięknej torbie przychodzi. A w torbie mamy statyw pod laser. Fajną opcją jest taki statyw precyzyjny. Nie wiem, czy występuje to w innych statywach. Nie widziałem. To dużo właśnie zadecydowało. No i same tyczki. Pokażę Wam tak mniej więcej, jak to wygląda. O. Same tyczki wyciągane z góry. Ula, pomożesz skręcać tyczki?
Nagrywasz?
O, to jest taka tyczka główna, dolna. I skręcamy.
Pozdrawiam.
Skręcaj, mysza. Elementów jest raz, dwa, pięć. I można je skręcić na wysokość, żeby Wam nie skłamać, chyba 3,5 metra. Zaraz jeszcze sprawdzimy myszka, ale skręcaj, proszę. O, dwie pomagierki się zdarzyły. Skręcają. I zaraz zobaczymy, jak sobie ten stojak poradzi. Jeszcze jeden. Dobra.
Jeszcze jedna.
Uwaga. No to skręcajcie.
Okej.
Ula, skręcaj. Samo skręcanie, jak widać, banalnie proste. Dziewczyny sobie jak najbardziej radzą. Oj, przepraszam.
Okay.
Czekajcie, teraz na koniec musimy założyć.
To jest fajne do nagrywania TikToków też, bo na tym można położyć telefon i nagrywasz.
Dobra, wkręć. Tak. No nie wiem, ja się na TikTokach nie znam. Generalnie.
Na tym kładziesz telefon i nagrywasz.
Dobra. Skręcaj ostatnie. Kulka, ostatnie skręcaj.
Tu, tu.
Co dalej? Ojej. Nie działa. Popsuło się. Popsuło się.
Drugi raz skręcane się już popsuło.
Chyba tak.
Chyba tak.
Udało się
Działa!
Udało się!
skręcić. Generalnie sam mechanizm pracuje w ten sposób. Tutaj jest taka rączka, którą się ściska, to można regulować.
A my idziemy do sklepu. Do zobaczenia, papa.
Dobra.
Do zobaczenia!
No i co, ale słuchajcie, na razie.
Zrobimy wam haul.
Ale zakres, w którym to się reguluje, aha, bo to się chyba można tutaj jeszcze rozkręcić. Dokładnie. Dobra, to jedną nóżkę trzeba odkręcić. Składanie około 5 minut zajmuje. I tu na końcu jest taki teleskopik, który się wyciąga na około 60-70 cm. Można dopasować wysokość. No i teraz nam się pewnie ładnie to o. I teraz przypasuje ładnie. Za dużo. Ups. No i tak jak pisali w internecie, generalnie już wypadło to. Jakiejś wielkiej siły nie użyłem. No już będzie trzeba to jakoś sklejać, także przy... No zobaczymy, czy to się da włożyć. No da się włożyć, a już będzie wypadać, więc już jest to do sklejenia jakimś dobrym klejem. No ale generalnie lipa pod tym względem. Aha. I to jest na magnes. Lipa z tym trochę, że to tak łatwo wyszło. Dobra. Ciężko jest celować tą odpowiednią odległość, no ale dobra. Trzyma się, no i rzeczywiście ta tulejka, która się już tu poruszyła, no to tak to lata. Słabo. Działać będzie, ale jeżeli chodzi o jakość tego, no to lekko przygiąłem i tulejka wypadła już. Trzyma się to tak, lata dosyć mocno.
No, kosztuje to 160 zł, więc jakoś cudów się po tym nie można spodziewać. No to jest do wklejenia. Nie wiem, czy się ściśnie czymś, czy jakąś kropelką. Zobaczymy. No jest to dosyć chybotliwe. Laser utrzyma, ale jakby się uderzyło, to jakby się to uderzyło mocniej, to może się nie przewróci, ale zamontujmy laser do tego. Laser dosyć się tak trzyma, ale generalnie jest trzymanie, no chybocze się to, ale zobaczmy, czy utrzyma ten statyw taki bardziej precyzyjny. To ono utrzyma bezproblemowo. Polećmy w górę. No i generalnie utrzymuje. Chybocze to się konkretnie na tym. Włączmy laser, zobaczymy, czy się ustawi. Generalnie nie ustawił się jeszcze w pionie. Dobra, teraz mamy pion. Laser załączony. No i tyczka jak tyczka, widzieliście. Generalnie lekko się przegięło tutaj i już ta tulejka wypadła. Słabo. Tyczka spełnia swoje zadanie. Laser utrzyma. Do zastosowań domowych jak najbardziej. Jeżeli chodzi o zastosowania profesjonalne, to chyba rozejrzałbym się za czymś lepszym. Sama tyczka się dosyć mocno wygina. Laser się trzyma. Na pewno fajną opcją, która jest w tym laserze, w innych nie zauważyłem, to właśnie możliwość mikroregulacji, bo sobie przyczepiamy tutaj na przybliżonej odległości, wysokości laser, a tym małym możemy sobie na zaznaczony punkt zjechać. Nie trzeba kombinować, kręcić tym na rurze i to działa fajnie. Także mamy 10 cm zaznaczone i kleimy styropian. Jak widzicie, obróbka wokół bramy, przynajmniej ta z ociepleniem zrobiona po tej stronie. No a jak sprawowała się nasza tyczka, bohaterka dzisiejszego odcinka? No generalnie, tak jak widzieliście na filmie, dosyć wiotka konstrukcja. Tulejki dosyć łatwo z niej wypadają. Fakt, że ja je troszkę Pomogłem przy tym, aczkolwiek samo sklejenie nawet kropelką tej konstrukcji dosyć mocno usztywniło tą konstrukcję, więc tutaj producent powinien jakąś kropelkę kleju tutaj wpuścić, która by usztywniała to wszystko. Ja pewnie co będą te tulejki wychodzić, będę je przyklejał i myślę, że jak najbardziej tyczka przetrwa całą budowę. No widzicie, nie jest cały czas prosta, ale laser tam 300-500 gram utrzymuje. Na pewno mega fajną rzeczą jest tutaj ta regulowana wysokość. Można sobie ustawić na mniej więcej zadaną wysokość, potem tym jeszcze doregulować. W innych laserach tego nie widziałem. No kwestia to jest statywu, pewnie sam statyw taki gdzieś można kupić. Co do tej tutaj konstrukcji z magnesem, nieraz zdarza się, że krzywo się to przyklei, magnes reguluje, trzeba po prostu zwrócić na to uwagę. Czy kupiłbym jeszcze raz tą tyczkę? No pewnie bym kupił, bo nie ma jakichś alternatyw dla tego typu urządzeń w podobnej cenie, więc tyczka i laser pomogły. Mam nadzieję, że sufit w miarę prosto wyszedł. Ja wiem, że w miarę prosto wyszedł. Może tego nie widać. Dzisiaj naciągam klej i nara.